Cześć wszystkim, ja jestem Alek Małachowski, dla niektórych może tutaj znany jako #Alek. I na starcie chciałbym bardzo podziękować Łukaszowi i całemu zespołowi Środa Dzień Bloga za zaproszenie. I jaki mamy plan na dzisiaj? Po pierwsze trochę opowiem o sobie, moich inspiracjach, skąd się tutaj wziąłem. Potem przejdziemy do samego warsztatu, pokażę wam parę aplikacji, może widzieliście już na wydarzeniu. Chciałbym wam pokazać parę pomysłów, to nie będą gotowe pomysły na każde zdjęcie. Chcę wam pokazać, co można zrobić za pomocą tylko telefonu. I na końcu przejdziemy do paru moich przemyśleń odnośnie fotografii mobilnej i edycji. A więc tak, jeśli pytacie, skąd się tu wziąłem, 3 lata temu około założyłem konto na Instagramie i tak jak większość użytkowników tam prowadziłem typowy lifestyle, jakieś fotki jedzenia i te sprawy. I któregoś razu wpadłem na profil VSCO Warsaw, gdzie zauważyłem, że ludzie korzystają z telefonów, żeby robić zdjęcia dosyć profesjonalnie wyglądające, dokumentujące otaczającą rzeczywistość. I tak stwierdziłem, że też spróbuję właśnie użyć tego, co zawsze mam przy sobie, czyli telefonu, do dokumentowania rzeczywistości. I możecie znaleźć moje konto na Instagramie pod nazwą #Alek właśnie. Mój styl zawsze opierał się na takich głównie trzech słowach, jak minimalizm, architektura i perspektywa, poszukiwanie jakiegoś wyidealizowanego świata. I zaczynałem z urządzeniem <laughs> dosyć klasycznym, to było Galaxy S3 w 2014 roku. I tak naprawdę ten telefon służył mi przez większość czasu i na nim tylko edytowałem, nim tylko wykonywałem zdjęcia. Oczywiście gdzieś tam po drodze w ostatnim roku zgłosił się do mnie Canon Polska i aktualnie tym sprzętem wykonuję zdjęcia, ale często lubię wrócić do fotografii mobilnej i tego, co ona ze sobą niesie, czyli taką wolność, swobodę i możliwość wykonania wszystkiego tak jakby za pomocą urządzenia, które masz zawsze przy sobie. I teraz jest pytanie, czy mobilnie to na pewno tylko telefon. Nie wiem, czy wielu was wie, ale można poszerzyć te możliwości i chciałbym nawet wam pokazać teraz, co można zrobić za pomocą mobilnych obiektywów, które można nabyć do telefonu. Więc wyjdziemy z prezentacji i przejdziemy do aparatu. No tak, selfie.
Teraz tak, to jest obraz kamerki i montuję teraz szerokokątny obiektyw, który zwiększa szerokość widzenia około 1,5 raza. No i jak widzimy, jakość jest dosyć dobra z tego obiektywu. On nie wprowadza zbyt dużej dystorsji, a daje kolejne pole do popisu, szczególnie przy fotografowaniu wnętrz, gdzie zawsze liczy się szerokokątność, ale także przy ogólnie architekturze i na zewnątrz budynków też jest przydatna sprawa. Obserwujcie teraz, jak się zmieni szerokokątność. Dobra. Wracamy do prezentacji. Możemy użyć też kamerek przeróżnych 360 stopni, które też rozbudowują nasze możliwości. I teraz chciałem Wam powiedzieć właśnie, że dzięki telefonowi zacząłem też swoje pierwsze zupełnie mobilne współpracę. We wrześniu tamtego roku odezwał się do mnie Samsung Polska i przy pomocy ich nowego telefonu Galaxy A5 stworzyłem dla nich serię zdjęć na ich Instagram promującą możliwości tego telefonu, a także, i to była chyba moja pierwsza nawet współpraca wykonana tylko przy pomocy telefonu, to był budynek Warsaw Financial Center, który zwrócił się do mnie, żeby przygotować serię zdjęć, pewnego rodzaju przewodnik po ich budynku, które również posłużyły za content na ich konto na Instagramie. Przejdźmy zatem do tematu głównego tej prezentacji, czyli edycji samej. Będziemy dzisiaj korzystać, przypominając, z 4 aplikacji, które tak naprawdę w ostatnich 3 latach sprawiły, że edytuję te zdjęcia tak jak edytuję i każdą z nich dobrze poznałem. Jest to Snapseed, aplikacja googlowska, Touch Retouch, Screwit i VSCOcam. Wszystkie aplikacje są dostępne zarówno na Androida, jak i na iOS. I na czym u mnie zawsze polegał proces edycji? Zawsze pierwszym bardzo krokiem to jest sam pomysł. Ja w trakcie robienia zdjęcia już mniej więcej wiem, co chcę osiągnąć przy jego edycji, jak ono ma wyglądać potem. Potem, jak już zdjęcie jest wykonane, siadam do jego edycji, to pierwsze, co zupełnie robię, to importuję zdjęcie do Screwit, gdzie Zajmuję się jego perspektywą, czy też prostowaniem. Sprawdzam, <laughs> jak wyglądają linie horyzontu. Potem często, jeśli chcę osiągnąć efekt, ja to nazywam czasem efekt Blenda Matte White, to importuję do Snapseed, gdzie wykonuję desaturację, bawię się kolorami. Potem jest czas na retusz, jeśli oczywiście zdjęcie tego wymaga i do tego służy Touch Retouch. I na końcu aplikacją, która zawsze zamyka ten cykl, jest VSCOcam, gdzie nadaje pewną barwę i tonację zdjęciom. I dopiero potem każde zdjęcie jest gotowe do wgrania na Instagram. No i jakie zdjęcia dzisiaj będziemy edytować? Pierwsze zdjęcie, które zostało wykonane dla Cosmopolitana w Warszawie. Drugie to ostatnie zdjęcie z podróży do Gdańska. Trzecie to jest kładka na Żeraniu. I czwarte las w Legionowie podwarszawskim. Także przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy od zdjęcia dla Cosmopolitanu. Tak, to jest oryginał. No i pierwsza rzecz, którą zawsze wykonuję, to patrzę na zdjęcie i zastanawiam się, co chcę z nim zrobić. Pierwsza rzecz, która tu mi przychodzi na myśl, to oczywiście retusz budynku po prawej stronie oraz lampy po lewej. Dlatego importuję zdjęcie do Touch Retouch. Jest to aplikacja płatna, zdaję sobie z tego sprawę, ale naprawdę Wam polecam sprawdzenie jej, bo ma naprawdę dobre algorytmy usuwania niepotrzebnych rzeczy ze zdjęcia. Mamy tutaj szybkie usuwanie, szybką korektę oraz usuwanie linii, więc chcemy usunąć lampę oraz budynek, wybieramy usuwanie obiektów. Możemy zdjęcie przybliżać nawet 800-krotnie, co tutaj jest niepotrzebne, i po prostu zaznaczamy to, co chcemy usunąć. Więc zaznaczamy lampę i zaznaczamy budynek. <laughs> No i teraz czas na magię, klikamy Go. No i nie ma. Znak na dole możemy pominąć. Oczywiście dałoby się go wyretuszować, ale musimy pamiętać, że zdjęcia, które wykonujemy aparatem, są w formacie 4:3, a potem i tak kadrujemy je 4:5, żeby wrzucić na Instagram, więc będziemy kadrować bez tego znaku po prostu. Więc możemy go pominąć w tym kroku.
Eksportujemy zdjęcie. I teraz ważną sprawą jest, jeśli używamy paru aplikacji do edycji jednego zdjęcia, to polecam Wam, żeby zawsze na każdym etapie zdjęcie eksportować do galerii, a nie do tej aplikacji, do której chcemy przejść w następnym kroku. Żeby warto mieć tak jakby po kolei kolejne kroki. To eksportujemy do galerii. Upewniamy się też zawsze, że ustawienia eksportu są maksymalne, bo nie chcemy stracić na jakości. Wychodzimy. Przechodzimy do folderu Touch Retouch. Teraz kolejną sprawą jest prostowanie perspektywy. Do tego służy wspomniany Screwit, więc eksportujemy do tej aplikacji. I teraz tak, sama aplikacja oferuje wiele narzędzi tutaj. Jedną z nich jest prostowanie w pionie. Jak widzimy, działa dosyć to prosto, jednak jest to automatyczne narzędzie i nie pozwala w pełni tak jakby wyprostować często samych linii, bo możemy oczywiście zrobić to tak, ale zauważamy, że linie nie są idealnie proste, więc możemy posłużyć się dodatkiem do Screwit, który nazywa się 4 Points. I teraz tak, w nim możemy operować każdą krawędzią tego zdjęcia. Więc będziemy operować naraz dwiema krawędziami na górze, żeby wyprostować. Teraz zdjęcie wyciągamy i możemy operować teraz dowolnymi narożnikami, więc jak widzimy, linie spadają lekko w dół w lewo, więc podnosimy lewy górny narożnik. <laughs> Wydłużamy jeszcze. Według własnych potrzeb i gustów, według własnych potrzeb. Eksportujemy zdjęcie ponownie do galerii. Wracamy do galerii. Przechodzimy do folderu 4 Points i zdjęcie jest gotowe do wrzucenia do tego ostatecznego programu, czyli VSCOcam, i nadaniu jemu odpowiednich barw. Pierwszą rzeczą, jaką zawsze tutaj robię, to kadruję zdjęcie do formatu Instagramu. Pamiętajcie, że to jest 4:5.
I teraz tak, jeśli chcemy nadać temu zdjęciu przyjemne dla oka pastelowe barwy, to musimy pozbyć się w pełni cieni, czyli zwiększamy shadows na maksa. Oraz jednocześnie chcemy też uwidacznić prześwietlenia, pozbyć się prześwietleń wszelkich, więc też zwiększamy na maksa. Oraz jednocześnie zwiększamy kontrast. Teraz nadajemy ostateczną barwę temu zdjęciu poprzez filtry, które mamy w tej aplikacji gotowe. I też zdaję sobie sprawę, że połowa z tych filtrów jest płatnych, ale połowa jest darmowych i one naprawdę wystarczają, żeby nadać przyjemnej barwy zdjęciu. Takim darmowym filtrem, który ładnie uwidoczni niebieskie tło tego zdjęcia i niebo, jest właśnie filtr z serii K. I mamy gotowe zdjęcie. Więc przechodzimy do następnego. Teraz zajmiemy się zdjęciem z nadmorza. No tutaj ptak jest znaczący, nie wiem, nie będziemy go wydłużać, ale jest ok tutaj w tej postaci. <laughs> Ale tak, pierwsza rzecz, chcemy uzyskać minimalistyczny wygląd, więc pozbędziemy się na początku tych statków na horyzoncie, nie dopłyną do celu. Więc przechodzimy do Touch Retouch, dobrze nam znanego już. Znowu wybieramy usuwanie obiektów i przybliżamy. I po prostu zaznaczamy. Nikt na tym nie ucierpi. <laughs> Klikamy Go i gotowe. Ponownie zapisujemy zdjęcie do galerii. Wracamy do galerii, przechodzimy do folderu Touch Retouch. I teraz kolejnym krokiem będzie wyprostowanie zdjęcia, gdyż widzimy, że horyzont, linia leci do dołu. Więc przechodzimy do Screw It, narzędzia, które pozwala w bardzo precyzyjny sposób wyprostować zdjęcie. I mamy tutaj narzędzie, tutaj właśnie, do prostowania. Żeby jeszcze bardziej doprecyzować to, możemy przybliżyć sobie i przyrównać z linią pomocniczą, żeby widzieć, względem jakiej linii będziemy prostowali. Po prostu przesuwamy.
I w ten sposób zdjęcie jest wyprostowane i gotowe. I zapisujemy je do galerii. Ostatnim krokiem w tym przypadku będzie znów zaimportowanie go do VSCOcam i nadanie barwy i tonacji. Filtrem, który fajnie współgra właśnie z morzem, nadmorskimi klimatami, jest filtr darmowy M5. Jednak musimy obniżyć temperaturę zdjęcia, gdyż jest ono teraz trochę za ciepłe. I ponownie pozbywamy się cieni w Shadows. Znów pozbywamy się też prześwietleń i zwiększamy kontrast. Ten zabieg powoduje, że nasycenie zdjęcia bardzo wzrasta, więc zawsze należy trochę go obniżyć, nasycenie. I ostatnim krokiem jest przycięcie do formatu Instagramu, czyli 4:5. Zapisujemy i mamy kolejne zdjęcie gotowe. Kolejnym zdjęciem będzie zdjęcie wykonane w miejscu, które myślę, że niewiele osób kojarzy jeszcze w Warszawie, a polecam wszystkim tam się przejechać w lato rowerami, bo to jest nowo otwarta kładka na Żeraniu. Tutaj wykorzystałem właśnie kamerkę 360 do zrobienia tego zdjęcia. I tak, pierwsze, co chcielibyśmy tu uzyskać, to efekt wybielenia tego mostu. I jeśli byśmy zaimportowali zdjęcie od razu do VSCO i tam podnieśli jego ekspozycję, czyli podnieśli jego jasność, to oczywiście możemy tak w ten sposób wybielić, ale wszystkie elementy są jednocześnie wybielane i ich ekspozycja jest podnoszona w VSCO, a chcemy, żeby tylko same elementy tego mostu były jaśniejsze. Tutaj przychodzi nam z pomocą aplikacja Snapseed, więc importujemy do aplikacji Snapseed zdjęcie. I tu jest narzędzie bardzo fajne, które nazywa się Selektywnie. I ono pozwala nam na wybranie konkretnych, edytowanie konkretnych obszarów zdjęcia, gdyż to narzędzie wykrywa podobne obszary o podobnym kolorze, nasyceniu i ekspozycji. Więc po prostu dodajemy nowy punkt na zdjęciu, dodał się, i przeciągamy go w punkt, najciemniejszy punkt elementów mostu. I teraz jeśli zwiększymy jego zakres działania punktu, to widzimy, że Snapseed wykrywa podobne kolorystycznie elementy.
I możemy teraz tylko dla tych elementów zaznaczonych na czerwono zwiększać jego jasność. I tak zrobimy. Zwiększymy maksymalnie jasność i obniżymy nasycenie. Możemy punkt ten skopiować i wkleić go, gdyż jego zakres działania tego punktu nie obejmuje całego zdjęcia, dlatego warto wstawić parę takich punktów. Wstawiamy ten punkt po lewej stronie, w najciemniejszym punkcie oraz po prawej stronie. Teraz tak, uzyskaliśmy rozjaśnienie, ale chcielibyśmy zachować kolorystykę nieba, które aktualnie wygląda prawie że blado, więc dodajemy kolejny punkt i ustawiamy go na niebo. I jak widzimy, Snapseed wykrył jednoznaczną kolorystykę nieba i zachował jego ekspozycję i nasycenie. Jednocześnie chcemy, żeby sylwetka tam stojąca, to jestem ja, fajne selfie, żeby zachowała swoje nasycenie, więc dodajemy punkt na skórę o bardzo małym obszarze. Zmniejszamy obszar aktualnie. Tylko do mnie. No i w ten sposób rozjaśniliśmy wszystkie punkty, elementy mostu, zachowując jasność sylwetki oraz jasność samego nieba. Klikamy OK. W Snapseed warto, jeśli będziecie korzystać, warto przejść do ustawień i upewnić się, że format i jakość jest ustawiony na 100%. W ogóle zalecam, żeby w każdej aplikacji, z której korzystacie do edycji zdjęć, na początku przekonać się, czy ona przy eksporcie zdjęcia nie zmniejsza jego jakości. Klikamy gotowe. Wracamy do folderu, który utworzył Snapseed i udostępniamy do VSCO, żeby nadać ostateczną barwę. Przy takim wybieleniu dobrze sprawdza się filtr, który mało zmienia tonację, ale podkreśla to wybielenie i takim filtrem jest S3. Dodatkowo ponownie jeszcze raz wycinamy cienie, żeby zwiększyć ten efekt wybielenia oraz zachowujemy prześwietlenia w highlights i zwiększamy kontrast jednocześnie na maksa. Zmniejszymy trochę ekspozycję. Przycinamy znowu do formatu instagramowego 4x5 i zdjęcie jest gotowe. Ostatnim zdjęciem, które będziemy edytować, to jest zdjęcie typowo zimowe.
I chciałem pokazać, jak fajnie można użyć właśnie filtrów w VSCO, żeby podkreślić ten charakter zimy tutaj, bo to zdjęcie nie wymaga ani prostowania, ani dodatkowego wybielenia, więc prosto importujemy go do aplikacji VSCOcam. I po pierwsze kadrujemy do formatu instagramowego. Po drugie wykonujemy ten zabieg, który wycina cienie i jednocześnie usuwa prześwietlenia. Zwiększamy kontrast. I to jest jedynie na razie wstępna edycja. I teraz nadajemy barwę poprzez zastosowanie filtru. Takim filtrem, który fajnie podkreśli zieleń tego drzewa, jest filtr z serii C, C3. I jednocześnie zwiększamy ekspozycję, żeby pokazać fajnie ten śnieg. I otrzymujemy gotowe zdjęcie. OK. I z edycji to by było na tyle. Wracamy do prezentacji. I teraz małe podsumowanie po tym wszystkim. Moje przemyślenia po tych 3 latach operowania telefonem. Chciałem wam w ten sposób jakoś przekazać, że sprzęt to naprawdę nie wszystko, bo liczy się przede wszystkim ten pomysł i wykonanie. Ja przynajmniej 2 lata użytkowałem naprawdę ten wysłużony Galaxy S3 sprzed, teraz będzie to już 5 lat. I wiele razy zdarzało mi się, że ludzie pytali mnie, ty naprawdę nie robisz zdjęć iPhone'em albo ty naprawdę nie robisz zdjęć lustrzanką? Bo liczy się to, jak potem wyedytujemy to zdjęcie, jaki mamy pomysł i jak schowamy te możliwości aparatu mobilnego, bo wiadomo, że aparat mobilny dobrze nie sprawdzi się w słabych warunkach oświetlenia, ale w dobrych warunkach oświetlenia jak najbardziej się sprawdzi i przy dobrej postprodukcji można naprawdę uzyskać dobre efekty. I dlatego jeszcze raz podkreślę, że liczy się postprodukcja. I polecam Wam korzystanie tylko z zaufanych aplikacji, bo w sklepie Google Play czy to w sklepie App Store znajdziecie naprawdę masę aplikacji, które są mało znane i wiele z tych aplikacji niszczy zdjęcie przy samym jego eksporcie już.
Polecam Wam bardzo próbowanie nowych rzeczy, bo to wszystko, do czego ja doszedłem, to jest po prostu próbowanie, szukanie inspiracji. Ja jestem samouczkiem i wszystko to było szukanie inspiracji po prostu. I do tego Was bardzo zachęcam. I na końcu chciałbym podziękować Wam wszystkim za uwagę. Zapraszam Was na moją stronę, na mojego Instagrama #Alek. Tak samo funkcjonuje też na Facebooku. W razie pytań po prostu piszcie do mnie. Ale to jeszcze nie wszystko, bo przy tej okazji chciałem się z Wami podzielić dosyć ważną dla mnie informacją, której jeszcze tutaj nie ujawniałem w swoich mediach społecznościowych. Mianowicie z moim serdecznym przyjacielem siedzącym tutaj Jorge Alva. Już 1 marca, od 1 marca do 6 kwietnia organizujemy swoją pierwszą wystawę poświęconą 20 nietypowym fotografiom Warszawy, zatytułowaną Atypical. Odbędzie się ona w pawilonie sztuki Ergo Hestii i organizujemy tą wystawę razem z Canon Polska, Fundacją Artystyczna Podróż Hestii, Polin oraz Chivas Regal. I naprawdę bardzo chciałbym Was zaprosić, czy to na wernisaż, czy to na odwiedzenie samej wystawy już potem. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.